Teraz Tartak.
Okej.
Tu jedna rzecz mnie interesuje na tej liście.
No.
Dosłownie jedna, bo wypisałeś sobie tutaj notatki.
Czy możesz od razu zacząć od tego podpunktu?
Zacznij. Tak, bo tu jest gra i Tartak napisał taką notatkę. Świat z pogranicza horroru i seksualnej ekstazy.
Tak. Zacznij od tego, proszę.
Ej. Ej.
<laughs>
Moje notatki, przepraszam, moje notatki i didaskalia to są notatki dla mnie i proszę ich nie upubliczniać.
Ja wiem, ja normalnie ich nie czytam, żebym nie miał jakiś, wiesz, ten, ale patrzę się na
Nie upubliczniać.
Ale te sam rozumiesz.
ekran i widzę horror i seksualna ekstaza, no i po prostu już teraz...
Tak. Ja jestem teraz w seksualnej ekstazie i nic tego nie zmieni.
A ja w horrorze, że Mike jest w seksualnej.
Tak. I powiem wam, im więcej grałem w tą grę, tym bardziej myślałem, że już to gdzieś widziałem. I jestem święcie przekonany, że grałem albo we wczesną wersję tego, to jest Lust From Beyond, albo grałem w grę, grałem Lust for Darkness, chyba tak się nazywała ta gra, na PGA w 2019 roku. Jak byliśmy w Poznaniu, bo też sobie przypominam, że grałem w grę pierwszoosobową o konstrukcji powiedzmy takiej jak Layers of Fear, czyli z pierwszej osoby, łazisz po jakichś takich eleganckich wnętrzach ten przełomu XIX i XX wieku, mechaniki te same, otwieranie szafek i tak dalej, podnoszenie przedmiotów, tylko wszędzie były cycki i fiuty.
Okej.
Nie? Tylko w sensie takie, że wiesz, no na obrazach były cycki, a na półkach były rzeźby fiutów, nie?
Mhm.
I im więcej grałem, tym bardziej przecież ja już to gdzieś widziałem. Także jestem przekonany, że albo grałem we wczesną wersję tego na PGA, albo w ich poprzednią grę. Ale skoro pytacie o to pogranicze horroru i seksualnej ekstazy, to właśnie wyobraźcie sobie Layers of Fear w świecie przesiąkniętym Lovecraftem, Gigerem i Beksińskim.
Okej.
Jezu, wszędzie ten Beksiński jest ostatnio.
Jest teraz, no okej, no dobra, nie będę tego komentował. No jest, tak.
Czy to był Giger? Czy znowu się pomyliliśmy? Czy teraz już dobrze mówisz?
Moim zdaniem to jest Giger, bo jak mówię Geiger, to jest licznik
Okej.
No wiadomo.
Geigera i dlatego wolę mówić Giger.
Okej.
Wyobraźcie sobie grę taką jak Layers of Fear i mówię, perspektywa mechanika to jest ta, do której przyzwyczaiło nas Layers of Fear, czyli pierwsza osoba, otwieranie drzwi na pych, zaglądanie do szuflad, podnoszenie przedmiotów, oglądanie ich. To jest powiedzmy baza. Do tego nałóżmy jeszcze nawiązania do Lovecrafta, do Gigera, do Beksińskiego i wyobraźcie sobie, że w tym świecie stworzonym na potrzeby gry funkcjonują Jakieś sekty, okultyści, których celem jest osiągnięcie wiecznej ekstazy. I oni tworzą pewnego rodzaju zakony, bo tych zakonów w grze, jeżeli się dobrze orientuję, są dwa. Oni tworzą zakony, które próbują się przedostać do tego alternatywnego świata, z którego mogą czerpać rozkosz. Ja wiem, że to jest skomplikowane i to jest trudno wytłumaczyć, ale wyobraź sobie...
Gdzie się mogę zapisać? To jest moja pierwsza myśl.
<laughs> Tak.
Theodore will know how to
Pomysł jest taki, że jest nasz świat, w którym my sobie żyjemy, prawda, ale jest alternatywny świat, który kiedyś przypominał nasz świat, ale udało im się, tym mieszkańcom tego świata, osiągnąć tą ciągłą ekstazę. I my, żyjący w naszym świecie, część z nas ma świadomość istnienia tego alternatywnego świata i szukamy połączenia z tamtym światem. No bo czemu nie szukać połączenia ze światem, w którym cały czas przeżywamy tą seksualną ekstazę? Tylko te różne sekty, różne klany, które szukają tego połączenia z tym światem, mają różną wizję co do tego świata. Jedne są bardziej agresywne, drugie są powiedzmy mniej w skrócie. No i w tym świecie opowiadamy historię głównego bohatera, który ma taki problem, że ilekroć dochodzi do jakiegoś intymnego zbliżenia z jego partnerką, mówiąc w skrócie, urywa mu się film. On traci nad sobą, w czasie aktu seksualnego traci nad sobą kontrolę, przez to jego partnerka cierpi fizycznie i psychicznie, a do tego jemu urywa się film i ląduje
O.
I've done as you asked. I managed to find a board.
w tym alternatywnym świecie.
It's in its beginning stage and it's brimming with essence.
I teraz ten nasz świat to jest ten zwykły świat, tam jesteś sobie głównym bohaterem, prowadzisz sobie sklep z antykami.
Przeszczytował.
Tak, <laughs> przeszczytował. <laughs> Tak.
Przeszczytował, Jezu.
Szczytował tak mocno, że się przeniósł do alternatywnego.
Że go przeniosło w wymiary, tak.
<laughs> Tak, przeniosło go
Ojej.
<laughs>
<laughs> między wymiarami go przenosi
Much before my return prepare I'll call
I feel you, bro.
za każdym razem, tak.
call.
I w tym świecie naszym, w cudzysłowie zwykłym, no to prowadzimy sobie to swoje życie, prowadzimy antykwariat i gra się powoli zaczyna, rozkręca, chodzimy po tym antykwariacie, kompletujemy zamówienia, dzwonimy do klientów, potem się umawiamy, bo wiemy, że dziewczyna wpadnie wieczorem, przygotowujemy randkę, to są takie początki, które uczą nas mechaniki, ale też obcowania w tym zwykłym świecie, po to, żeby potem wprowadzić ten kontrast wizyty w tej alternatywnej rzeczywistości, nie?
Mhm.
No i potem wieczór się układa na tyle dobrze, że oczywiście lądujecie w łóżku, no i wtedy on traci nad sobą kontrolę, dziewczyna ma do niego pretensje o to i w międzyczasie oczywiście jest wypad do tego alternatywnego świata, który z kolei właśnie no, wygląda jak ten gigerowy, czyli ta tak zwana biomechanika, czyli te żyjące ściany, które wszystkie wyglądają jakby wyłożone żyjącą tkanką, jak żebra, jak ścięgna, mięśnie.
Faithful. Come quickly to the ritual hall.
I powiedzmy, jakbyś się poruszał
Tonight will bring us closer to the land of eternal ecstasy.
Yes.
po gnieździe obcego, nie?
Eternal seems awfully long.
Z
Mhm.
We have other plans for our retirement.
filmów. To mniej więcej wszystko jest mokre, wilgotne,
Donald, what are you talking about?
Here and now, you may assume a lot of things.
miękkie, co drugie drzwi mają kształt warg sromowych, no ciekawe miejsce, nie?
But once we all experience eternal ecstasy, your other plans will
Do przebywania. <laughs> I
Okej.
become
to są takie wycieczki na 10, na 15 minut.
Get to the ritual hall and
W ramach tej wycieczki musisz rozwiązać jakąś zagadkę i tu wchodzi ten element przygodówkowy. Coś trzeba przesunąć, jakąś kulę, która stanowi jakąś źródło energii, jakiś klucz przenieść w inne miejsce, żeby coś ruszyć. To nie są jakieś bardzo wymagające zagadki. Krótko po tym pobycie w tym alternatywnym świecie się okazuje, że on nie jest taki do końca bezpieczny, bo coś cię ściga, czasem trzeba uciekać, czasem się trzeba skracać, ale to są krótkie wypady, bo za moment znowu lądujesz w swoim świecie. No i główny bohater dochodzi do wniosku w porozumieniu z dziewczyną, że tak nie można żyć, więc dla dobra swojego i ich związku szuka pomocy i odnajdują z polecenia znajomego doktora, którym specjalizuje się w uzależnieniach na tle seksualnym i on ma mu pomóc.
I'll come back later.
No i gra w zasadzie zaczyna się faktycznie od momentu, kiedy on wybiera się do miasteczka, w którym ten doktor urzęduje, żeby szukać jego pomocy.
I don't have time for your dramas.
Także mechanika taka horrorowata, survival horror trochę. Odwołam się jeszcze raz do Layers of Film.
Faithful, Master Theodore and I are preparing a ritual to locate a new Seeing One.
Trochę gra akcji. Ja im dłużej w nią grałem, to tym bardziej przypominała mi, nie wiem czy pamiętacie, taką starą, starą grę.
Please gather at the ritual hall with haste.
Ona na pierwszego Xboxa wyszła i na PC-ta oczywiście, Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth. Ona też
Ja nie znam.
Ja nie grałem w to.
była oparta o kilka opowiadań Lovecrafta, między innymi o Cień nad Innsmouth, Shadow over Innsmouth. I nawet całe sekcje w tej grze są wyciągnięte żywcem z tego opowiadania, a fakt, że tamta gra również była
Theodore and I are preparing a ritual. You must proceed to the ritual hall at once.
But the summer solstice is still...
oparta również o to opowiadanie, to mam wrażenie, jakbym grał drugi raz w tą samą grę, no bo przyjeżdżamy do tego miasta, coś tam nie wyszło, doktor nas nie może przyjąć, musimy się przespać jedną noc w hotelu.
There's no time for discussions, Liam. The Vorn I've captured is bound to lose its essence at any moment. We must find Seeing Ones as soon as possible.
Co się dzieje w hotelu? Oczywiście przychodzą w nocy po nas, więc trzeba uciekać przez okno, po dachach, ci ludzie nas gonią. Dokładnie taka sama scena była w Dark Corners of the Earth.
The masks of our fallen faithful.
I na tym w zasadzie opiera się całe opowiadanie Shadow over Innsmouth, bo jest o tym, jak gość się zatrzymał w złym miejscu, w którym zaczęli go gonić i musiał uciekać przez lasy i nasypy i torowiska.
So many dead.
Także niektóre nawiązania są bardziej subtelne, inne nawiązania są mniej subtelne, ale to jest bardzo Lovecraftowa historia. Czyli tak długo jak jesteś w tym świecie prawdziwym, to jest bardzo Lovecraftowo, jeżeli mogę to sprowadzić do tego jednego określenia, a jak jesteś w tym świecie alternatywnym, no to to jest Giger plus kutasy i cycki, nie? Na każdym kroku. Także to jest ciekawa gra. W sensie ja się na początku bałem się, że ta seksualność to będzie gimmick tylko taki, nie? Ja wciąż nie przepadam za wizytami w tym alternatywnym świecie, bo mnie trochę męczy widok.
Okej.
Znaczy, w sensie jak wszystkie ściany, sufit, podłoga i wszystko, co w nim jest, ma kolor mięsa, do tego po wszystkim wszystko ma taką, wszystko się wydaje być mokre i klejące, to po prostu mnie oczy bolą od tego, od ilości odbić i nie przepadam za tym designem. Dla mnie
Tartak lubi, wiesz, jak Undertale, nie? Czarny, biały, czasem czerwony.
nie, może wiesz, no to dla mnie twórczość Gigera jest oczywiście fajna, interesująca. Lubię na nią spojrzeć, ale to jest na zasadzie, że spojrzysz na jeden obrazek, na jedną pracę, która jest ograniczona twoim wzrokiem, w sensie to jest powiedzmy obrazek A4, czy jaki tam może być i to jest okej.
Mhm.
I ja przyjmuję ten obraz, patrzenie na niego sprawiło mi przyjemność. A teraz jakbym sobie wyobraził, że wszystko od podłogi po sufit jest wyłożone tymi obrazami, to by mi się zakręciło w głowie.
Stop weeping, faithful.
Nie wiem, może taki był cel twórców gry, a może po prostu
This is neither the time nor the place. I'm sorry, I have to.
Może.
zrobili to specjalnie, żeby faktycznie ten świat był, no, żeby sprawiał, że się czujesz nieswojo.
You are needed in the ritual hall. Immediately. Yes, of course.
No i tak między prawdą a Bogiem, no to dla mnie, znaczy to, co widzę w tym świecie, to dla mnie nie jest synonim ekstazy seksualnej, nie?
Mhm.
To nie jest moje, powiedzmy, niebo seksualne, które sobie wyobraziłem.
Teraz nie bardzo chcę wiedzieć, co chce być twoim, ale
<laughs> Co jest moim niebem seksualnym, to w komentarzach napiszcie wszyscy, co jest waszym seksualnym niebem.
nie chcę wiedzieć.
W mailach
Nie chcę wiedzieć.
<laughs> Nie, w mailach nie, właśnie w
kontakt@forumogadka.pl.
Nie interesuje mnie totalnie.
komentarzach lepiej. Nie, YouTube się zainteresuje.
To jest...
A YouTube się zajmie tym ewentualnie.
No. Tak.
Trochę chciałbym wiedzieć, co jest tartakowym niebem seksualnym, bo to jest na pewno coś bardzo dziwnego, ale...
Także powiem wam, że mnie ta gra wciągnęła i gra mi się ją z przyjemnością. Z tego co pamiętam z prasówki, to jest chyba 16 rozdziałów. Ja jestem w siódmym chyba, także no, powiedzmy w połowie gry, także wciąga mnie i mam ochotę w nią grać dalej, ale mam nadzieję, że możliwie długo będę w tym swoim świecie niż tym świecie alternatywnym.
Welcome, faithful. May the lustful god look down upon us in joy.
Mam, chociażby niech ten balans zostanie zachowany taki jak jest teraz, bo jak się okaże, że w drugiej połowie gry ląduję tylko i wyłącznie tam, to będę odrobinę rozczarowany.
I'm glad we managed to gather so quickly. I hope that with the help of the Vornish mucus and Amanda's gift, we will be able to find a new Seeing One who will join our cause.
Dlatego mam dwie uwagi do tej gry.
No.
Pierwsza jest taka, że ta gra jest zrobiona na Unity i to jeszcze nie jest nic złego, bo rozmawialiśmy o tym dzisiaj. Jest masa dobrych projektów na Unity. Ta gra ma...
Ale logo się jednak pojawia.
Logo się pojawia. Ta gra ma premierę 11. To już jest druga wersja tej gry, którą dostałem. Teraz mam dwie pozycje na Steamie. Wcześniej to była jakaś do testów, beta. Teraz to też jeszcze nie jest chyba ostateczna wersja, a może już jest ostateczna wersja.
To jest ponoć ostateczna wersja.
To jest ostateczna wersja, okej. Więc przy tej pierwszej wersji nie zwracałem na to szczególnej uwagi, bo myślałem, że to jest kwestia optymalizacji <clears throat> i myślałem, że jak zagram w tą wersję drugą, w którą teraz gram, <clears throat> którą jeżeli, tak jak mówisz, jest już pełną wersją, to myślałem, że ten problem zniknie, natomiast on nie zniknął. Ta gra mi zarzyna kompa. I to zarzyna mi go do poziomu niebezpiecznego. W sensie ja wiem, że mój 9-letni komputer to nie jest najlepszy sprzęt pod słońcem, natomiast gram w gry regularnie, które miały premierę w tym roku, w zeszłym roku
Cloak that I really don't like dealing with. Okay,
No i w tych 15
i ja w tych grach mogę...
that's enough work for today.
FPS-ach se popykasz.
I just need to close up shop, and I can spend some time with Lily.
Nie, no właśnie ja zwykle jak wychodzą nowe gry i to nie są jakieś tam benchmarki graficzne, to ja mogę grać w detalach na maksa, powiedzmy w 45 klatkach, nie? Jak tam sobie coś, jakieś detale sobie spuszczę w dół, to mam spokojnie 60 klatek.
Mhm. Mhm.
I w tej grze ja też mam między 45 a 60 klatek. To jest mój wybór, jakby zmniejszył rozdzielczość z mojego super panoramicznego, to mam 60 klatek. Nie mam pretensji o optymalizację w zakresie tego, jak gra szybko działa, bo ona działa szybko.
Mhm.
It's past 6 already?
Natomiast jak zacząłem czuć ciepło od komputera przy mojej prawej nodze, to na wszelki wypadek odpaliłem sobie monitor na drugim ekranie i zarówno karta graficzna, jak i procesor mam non-stop na czerwonym.
Lily should be back from band practice soon. I'll set things up for our date.
To są wartości 70 stopni plus.
Mhm.
I to mi się nie zdarza zwykle, bo inne gry tego nie robią. Ba, więcej. Jak odpalam jakąś grę, to jest zwykle tak, że gra jest albo obciążeniem dla karty graficznej, albo jest obciążeniem dla procesora, nie?
Mhm.
Mhm.
W sensie tam karta graficzna robi 65, no to procesor tam powiedzmy na 40 stopniach jest. Albo odwrotnie, jakaś inna gra, w której procesor jest katowany, to jest 50 stopni, a karta graficzna śpi wtedy. Zależy jak ktoś tam optymalizował tą swoją grę. W Lust From Beyond mam 70 plus stopni non-stop na jednym i na drugim. Komputer mi się potwornie grzeje.
Tartak na licznik od prądu, nie patrz lepiej.
Tak, komputer mi się <laughs> potwornie, potwornie grzeje. Wczoraj jak grałem, nawet przysiągłbym, że czuję swąd tego kurzu, który jest na radiatorze. Także ciężko mi ocenić.
Tartak, a może twój komputer osiągnął seksualne niebo właśnie?
<laughs> Może tak, <laughs> może tak.
Mhm.
Także ciężko mi jest ocenić, czy to jest wina mojego 9-letniego komputera, ale powtórzę, że w innych tytułach tak nie mam. Czy to jest kwestia optymalizacji, na którą jeszcze
Beyond the gates of Our universe swirls, Lust God.
zespół będzie pracował. To jest kwestia techniczna.
In the face of the absolute truth, its light is the only way.
Druga, może nie zarzut, ale uwaga, to jest odrobinę staroszkolna konstrukcja gier. W sensie czasem jest tak, że ładuje ci się scenka, zaraz oprócz tego, że się...
Fuck, what's wrong with me?
A, trzecia rzecz, bardzo długo się ładują poziomy, ale to znowu może być wina mojego kompa, nie?
I forgot that I locked it. Key is stashed inside a box in the living room
Mhm.
Ale to są, wiesz, 2 minuty
because I didn't want Lily to find her gift.
No ale ty masz dyski talerzowe pewnie jeszcze, co?
potrafi trwać, jak nic. Tak, gry mam na talerzowych, tak.
No, no.
On ma lampowy jeszcze komputer i wsadza karty takie
Mhm.
<laughs>
perforowane.
Ever since Lily, I've been trying to give up these things.
Tak. Więc to
Jeszcze pewnie ten laptopowy dysk ma.
może być moja wina. Tak, mały mam 2,5 cala. To może być moja wina, ale też trzeba wiedzieć, że ta gra jest odrobinę staroszkolna w swojej konstrukcji, w tym względzie, że jak się załaduje scenka, widzisz coś po raz pierwszy, sobie myślisz, wow, wygląda super. I faktycznie, podobnie jak w Layers of Fear, wnętrza tego domu, czy ulica tego miasta, w którym się zatrzymujesz, póki się nie ruszysz.
Goodbye, old friend. This Japanese box found its way into the antique shop, and I decided to keep it.
Piękne. Mistrzostwo świata, nie? Naprawdę się napracowali. Atmosfera, światła, cienie, dym i tak dalej.
What is hidden in this closet?
Ale zrobisz dwa kroki w przód i nagle widzisz, że to jest w zasadzie scenografia, bo tak jak 15 lat temu, jak się coś działo w mieście, to były dwie ulice skrzyżowane na krzyż. Z jednej strony drogi był czarny tunel, w który nie można było wejść, a z drugiej strony była ciężarówka postawiona w poprzek, żebyś nie wyszedł, nie? I tutaj jest
Mhm, mhm.
dokładnie to samo. Dwie ulice skrzyżowane i z jednej strony sterta pudeł zastawia wyjazd, z drugiej strony jest tunel, którym nie można wyjechać, a do tego jeszcze gdzieś wóz drzymały stoi, nie? Do tego jest kwestia braku odpowiednich proporcji, bo niby zatrzymujesz swój samochód na ulicy, a ta ulica jest tak wąska, że nawet jeden samochód tam nie mógłby nią przejechać, nie? Znaczy obok stoi wóz drzymały, ale jest tak mały, że w zasadzie można tylko należąco do niego wejść.
That should be just about everything I need for a special evening with Lily.
Więc skala się nie zgadza, nie?
I really hope she likes the guitar.
I w tym względzie i konstrukcji, w cudzysłowie, otwartego świata. Ja wiem, że oni nie potrzebowali całego otwartego świata i to jest taka umowność tylko, ale to są takie rzeczy, z którymi myślałem się pożegnaliśmy jakieś 10 lat temu w grach. Także musicie mieć uwagę też, zwrócić uwagę na to, że to jest taki, powiedzmy, że gra wymaga odrobinę umowności i zawieszenia tych oczekiwań. To nie będzie jak w The Division odwzorowany Nowy Jork, nie? To jest taki raczej klimat nowego Orleanu, ale w wyobrażeniu właśnie growym.
Mhm.
Dwie ulice z zastawionymi wyjściami, żebyś nie poszedł za daleko.
Everything is in place.
Ale mówię, gra jest interesująca.
And I just hope it's not too cheesy.
Ja lubię Lovecrafta.
Więc ta historia jest dla mnie wciągająca. Ta seksualność,
Mrr.
ten wątek seksualny nie jest gimmickiem, on jest zrobiony z klasą, stanowi
Believe what happened to me at rehearsal. Oh, are you crazy?
element tej historii, więc też nie należy tego ignorować ani odrzucać tej gry przez wzgląd na to.
Is this for me? Seriously?
Także jeżeli lubicie horrory, to powinniście zajrzeć na Steama, dodać do wishlisty.
Of course. Our anniversary.
Właśnie o to chciałem
Zdaje się, że...
Oh, you're goddamn romantic.
cię zapytać. W dalszym ciągu nie rozumiem, co jest horrorem w tej grze.
Hey, I told you we didn't need to do these kinds of things.
Czy obrzydliwość ścian, czy coś faktycznie cię goni?
Nie, nie. Goni cię, między innymi cię goni, no bo jest ta scenka w tym świecie alternatywnym, gdzie na przykład goni cię jakiś, nie wiem, koleś
Beautiful gift from the most beautiful girl in the world.
Are you peddling antiques or compliments, mister?
z kolczykami powbijanymi na całym ciele, nie,
Oh,
Okej, czyli coś cię goni, okej.
z jakąś maską, z jakimś...
A czy ty jakoś z tym walczysz, czy tylko możesz uciekać?
I'll tune this
Uciekasz.
Okej.
Uciekasz, skradasz się, nie?
Sure thing, but you gotta play me that
W sensie chodzi
Okej.
song from your band.
o to, żeby ich wymanewrować. W tym twoim świecie też jest scenka, jak lokalsi przychodzą do hotelu, żeby ci spuścić łomot, a ty musisz uciekać. No to oni cię gonią z tymi pałkami. Mogą ci przywalić, ale ty uciekasz po dachach przed nimi. Oprócz tego, wiesz, no łazisz tam gdzieś po tym mieście i nagle jakiś potworus idzie ulicą.
Okej.
Odwracasz się, nie ma go, nie? Jesteś w tym alternatywnym świecie, światło miga i widzisz go daleko, zapala się, miga, znowu jest daleko, daleko, daleko i którymś razem jak się zapala światło, to jest in your face, nie? Także takie no, typowe horrorowe zagrywki.
Mhm.
Także dodajcie do wishlisty na Steamie, jeżeli was interesują horrory, zajrzyjcie na stronę, obejrzyjcie trailer. Nie pamiętam, nie chcę kłamać, ale z tego co rozumiem, to jest już większa seria.
Really need to do a little more wining and dining to get you into bed tonight.
Well, maybe what gave you in bed tonight?
Lust for Darkness jest już na pewno dostępne.
Let's call it my gift to you.
Nie wiem, czy nie ma jakiegoś darmowego prologu Lust From Beyond, Scarlet, coś tam.
Sex for a guitar, huh? Is that a fair trade?
Ale jak zaczniecie szukać po Lust
<laughs> Tak
Oh, shut up
From...
zapiszę w Google.
and get over here.
Nie, jak zaczniecie szukać na Steamie Lust From Beyond, no to drogą konotacji przez dewelopera na pewno dojdziecie do
We need to celebrate.
Mhm.
tego. Może nawet ten prequel to jest to, co grałem na PGA, więc to by się, powiedzmy, to by się zgadzało. Historia ułożyłaby się w całość wtedy.
A little slower.
Kojarzysz tą grę, która ma wyjść na Xboxie w tym roku, Scorn?
Slower.
Też taki.
Kojarzę i wiem, i design, tak, design tego
Don't you mean faster?
Seriously.
Scorn jest bardziej taki brązowawy w kolorze gówna, nie?
Hey, just slow down.
Taki natomiast
No.
Victor!
Lust From Beyond
Quit it!
Nice.
to jest róż fiolet, nie?
Fucking stop it!
What?
Są odrobinę inne kolory, ale tak, ja też się Scorna boję z tego względu, że wydaje mi się, że męczące
I told you to stop! Damn it!
But...
będą wizualnie te lokacje.
Move. Please, just get away from me.
Boję się tego. Tak.
Okej.
All right, I'm sorry.
Dobrze. Brzmi nieźle.
I really am.
No.
Brzmi lepiej, niż myślałem.